O matko, wjechać tu gdzieś do centrum to po prostu jakiś Armagedon. No ale nic, kolejny dzień mojego dietetycznego podsumowania. No to nic, rozpoczynamy. No. <clears throat> Muszę się tu wszystko wyplątać stąd. Dostałem takie zadanie, nie zadanie. No, w komentarzach dostałem informację, że trzeba iść na kebab do galerii drugiej, do Korony, nie do mojego ulubionego kebabu w Galerii Echo. Tak więc wybrałem się do galerii Korona, to było 3 dni temu. I zamówiłem sobie kebaba, takiego jak lubię, czyli tortilla. No i niestety okazało się, że mi to po prostu nie smakuje. Nie wiem, jakaś jest tam, muszą używać jakiejś, nie wiem, dziwnej przyprawy czy czegoś, bo po prostu jest to niezbyt smaczne. Tak więc zrobiłem to chyba tylko raz i więcej tam nie pójdę. Tak więc teraz też będę takie delikatne oceny, jeżeli coś nowego będzie, to tak jak na YouTubie, sposób oceniania ten sam zostawię, ponieważ on się pewnie sprawdza, czyli będzie albo łapka w górę, czyli jest ok, albo łapka w dół, czyli jest nie ok, albo bez łapki, czyli jest po prostu średnia krajowa. Tak więc w tej galerii Korona ten kebab mi zupełnie nie posmakował i jest dla niego łapka w górę. A potem udałem się do McDonalda gdzieś tam w przelocie i McWrapa zamówiłem sobie musztardowo-miodowego. Bardzo to akurat jest smaczne, także ode mnie za McWrapa musztardowo-miodowego łapka w górę. I to był jeden z dni mojej dietetycznej przygody. I kolejny dzień to był zmagania z pizzą mrożoną, bo zostałem przez Was zachęcony do tego, żeby kupić taką pizzę mrożoną i ją sobie przygotować. Tak więc podjąłem wyzwanie. Nie lubię gotować, no ale mówię, dobra, trzeba coś zrobić. Jest takie wyzwanie, oglądacze moi sobie życzą, żeby testować mrożoną pizzę, no to testujemy. <clears throat> Niestety okazało się, że zgodnie z instrukcją obsługi najpierw tą pizzę trzeba rozmrozić. Nie wiem, na czym to miało polegać, no ale wyciągnąłem to z tego pudełka. 20 minut sobie ona leżała po wyjęciu z zamrażalnika i się rozmrażała, że tak to ujmę. Po tym rozmrożeniu znowu trzeba było nagrzać piekarnik do 200, tam chyba 20 stopni. Tak więc też to znowu zajęło mi kolejne 10 minut, czyli już pół godziny poświęciłem na przygotowanie tej pizzy. Naprawdę jakieś szaleństwo. No i oczywiście po wrzuceniu tego do środka też ta pizza tam musiała 12 minut sobie poprzebywać. Tak więc zamieszanie ze zrobieniem takiej pizzy jest sakramenckie, bo no jednak trzeba tam to przypilnować. Wiadomo, że można sobie na rozmrożenie ją wyciągnąć. Nie wiem, po co w ogóle rozmrażać. Najgorsze jest to jeszcze, że ta instrukcja jest zupełnie taka nie do końca dla mnie jasna, bo Bo nie rozumiem tego rozmrożenia. Nie rozumiem, bo tam potem włożyć do piekarnika na 220 stopni, to też nie ma takiej informacji, czy tam ma te termoobiegi trzeba włączać, czy nie włączać. No nic, ja włączyłem ten termoobieg, także się to w miarę usprawniło, uprażyło. Cała operacja mi zajęła 40 minut. Za te 40 minut to bym chyba obiad dla 17 osób ugotował, jeżeli bym umiał oczywiście. No ale po 40 minutach przystąpiłem do konsumpcji. Okazało się, że niestety rzeczywistość troszkę odbiega od tego, co tutaj producenci pokazują na opakowaniu, że to no niestety nie wygląda tak. No zresztą widzicie, jak wygląda opakowanie, jak wygląda usmażona pizza. Też okazało się, że niestety jest więcej ciasta niż tego wszystkiego innego. Jak ją oceniam? Nie ocenię ją ani w górę, ani w dół, taka ocenię ją jako średnia krajowa, bo po prostu no nie była niedobra i nie była też dobra, była taka sobie. Także tą pizzę uznałem jako taką sobie. No i potem oczywiście przysmak każdego studenta, żeby już pozostać przy domowym sposobie wyżywienia, bo pizzę, przypominam, żeśmy wykalkulowali na 8 zeta, czyli miałem jeszcze 12 zł zapasu. I znalazłem taką zupkę w domu, nieprzeterminowaną jeszcze, ostrą krabową, tak, to była chyba krabowa. No i przysposobiłem jeszcze taką zupkę. Powiem szczerze, fantastyczne. Ciestem, czy dalej są popularne? Ja pamiętam, że w czasach takich studenckich to dość popularne było wyżywienie. Nie wiem jak teraz, czy to studenci już teraz zaawansowali i żywią się tylko w wysublimowanych restauracjach, czy dalej jest czasami miesięczne szaleństwo chińskiej zupki, na którą można przeżyć, no ale pewnie się bardzo nie upasiemy. Także to był dzień z przygodami w domu i potem kolejny dzień, znowu eksperymenty, eksperymenty. Nabyłem sobie, to było wczoraj, kupiłem sobie chinola, to był kurczak zasmażany z ryżem, coś takiego. W Galerii Echo to było w takim chińskiej budce. No i niestety również muszę ocenić to łapka w dół, czyli nie było dobre. Bardzo nawet było to niedobre, zupełnie bezpłciowe, bez żadnego wyczuwalnego smaku. Bleh, że tak powiem. Jak sobie przypomnę, to aż mi się słabo robi. A potem uratował mnie McDonald's. No może hamburgery też nie są jakieś super mega zarąbiste, no, można je uznać za średni produkt, czyli ani łapka w górę, ani łapka w dół, ale McDonald's tutaj ratuje mnie ceną, bo po 2 zeta teraz są. Dostałem też taką od Was cynę, że właśnie w McDonaldzie pojawiły się cheeseburgery po 2 zeta.
Tylko że nie byliście pewni, czy to we wszystkich, czy tylko w wybranych. U mnie okazało się, że również w Kielcach, w tych McDonaldach, które tu są, również są po 2 zł te cheeseburgery. Oj kurwa, jeździć się nie umie, tak, ja baba, oczywiście. 80% kobiet nie umie jeździć. Czemu jak zawsze się coś dzieje, to musi to robić baba? Tak więc nabyłem sobie dwa cheeseburgery, oczywiście miałem jeszcze większy zapas finansowy, żeby się w dwóch dychach zmieścić, ale mówię, no nie będę robił przesady, bo teraz tak naprawdę przy tej promocji, mając moje dwie dychy na dzień, to mógłbym sobie zapodać 10 cheeseburgerów i to by było naprawdę pełna wyżerka, ale dietetyczne by to nie było zupełnie. Niestety skończyła się moja ulubiona promocja w Subwayu, czyli taka kanapka duża za 10 zł z szynką. O, znowu się po nohalu kurna drapę, ale swędzi, po prostu mnie poswęduje. Kolejny tutaj mistrz kierownicy. Skończyła się moja ulubiona promocja w Subwayu, kanapka za 10 zeta. No i to się niestety skończyła też moja przygoda z Subwayem, bo teraz jest jakaś promocyjna kanapka, ale kosztuje ona 10,90 i to jeszcze za tą krótką 15-centymetrową. Także jakbym chciał sobie zjeść długą, to by mnie to kosztowało 22 zł, także w moim budżecie się nie mieści to zupełnie. Tamta cena była dobra, była przeze mnie akceptowalna. Ta nowa promocja jest zupełnie nieakceptowalna, gdzie 22 zł za dużą kanapkę to naprawdę nie dla mnie robota. No i tyle. No i tak wygląda podsumowanie dietetyczne ostatnich 3 dni. No i dzisiaj sobie pójdę na chyba jakieś sprawdzone żarcie, bo do tej pory wylosowałem takie sobie średnie. Tak więc i ogólnie muszę powiedzieć, że mrożonki dużo szybciej wychodzą niż robienie tej pizzy, bo to z pizzą dużo czasu się marnuje. Zdecydowanie za dużo jak na takie żarcie. Chyba że dojdzie się, no nie da się dojść do wprawy, bo to musi jednak odleżeć tam w tym, wiecie, w tym piekarniku, musi się rozmrozić. A jeszcze takie pytanie, czy wy rozmrażacie taką pizzę z zamrażalnika przed włożeniem do piekarnika? To chyba jakieś bez sensu, bo to znacząco wydłuża proces przygotowania takiego pożywienia. A jeżeli ktoś jest głodny, to już naprawdę można sobie odgryźć własną rękę, zanim to wszystko się ugotuje. No i teraz jeszcze tak informacyjnie przejeżdżamy sobie przez KSM, czyli moje osiedle ukochane, co całe życie tutaj się człowiek wychowywał. Gangsta raperzy świętokrzyscy, kieleccy też tutaj na tym często z KSM-u pochodzą. No i to jest właśnie ta podstawówka, gdzie chodziłem do podstawówki. Teraz już jest fajniej, bo wybudowali tutaj przy niej basen. No i te znajome uliczki. Tutaj po lewej stronie jest przedszkole, gdzie chodziłem do tego przedszkola. Tu po prawej stronie jest spółdzielnia mieszkaniowa, gdzie się załatwiało zawsze wszystkie rzeczy. No i tu jest ulica Na której też dość dużo czasu spędziłem właśnie w takim eleganckim blokowisku, w takich fajnych blokach. Nie wiem, czy w waszych miastach są takie bloki, gdzie klatka zajmuje bardzo dużo miejsca, jest w niej taka wielka dziura, w której można by 4 windy zamontować, ale oczywiście windy nie ma. I to są tak zwane klatki dla samobójców, bo tutaj można się na tej klatce rzucić spokojnie z 4. piętra i nie będziemy się obijać o poręcze. Także w takim bloku mieszkałem właśnie z taką klatką dla samobójców. Dobra, bo znowu odbiegam od tematu, opowiadam jakieś historie. Do następnych dietetycznych zeznań zapraszam. A dzisiaj sobie zjem coś sprawdzonego, to co lubię i zdam Wam relację w kolejnym filmie.